Ja niedługo będę miał.
To kosztuje kurwa cztery złote.
Patrz tam, Dymek.
Gdzie? Balony! Leży.
Ale na... Zamknij ty ryby ci wyjebie kopa.
Chodź, no zobaczymy.
No, Szymek wziął moją emkę.
No i chuj, no i kurwa nic nie słyszę, bo ten gada.
<laughs>
Mulat zajebany.
Tomek, jesteś mulatem?
Nie.
No kurwa po bawełnę zapierdala na polu.
<laughs> Jak w farmingu, nie? <laughs> Ja pierdolę.
Odróżniasz lewo i prawo?
Zwróćcie lewo i prawo i chuj, dojebał go, kurwa.
Eee! Midul!
Kurwa, jadą z orężadą.
To biegasz, kurwo jebana.
Midul, midul.
Jest nam idzie? Kurwa, zostałem gratami.
Ej, balon.
Ja pierdolę, tu jeszcze palą z dwóch stron. O to chuj.
Leży balon. No doki.
No co ty kurwa robisz jebana?
<laughs>
Purple
Where?
W piździe, kurwa.
You mustn't. Eh, plant, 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 plant.
Zamknij pizdę fioletowy już.
Eh, doing, what you doing?
What you doing? What are you doing, kurwa, nie what you doing?
<laughs> I ty się nie widzisz, on bierze korki z Anglika, kurwa.
sześćdziesiąt dwa dostał.
Jak się kurwa kropkę robi?
Tak.
<laughs>
<laughs> Jak się kropkę robi?
Robię, robię.
Przycinkiem.
Gównem kurwa w gaciach, morda.
Ten kurwa. No to jest B. Very nice, guys, very nice.
Ja zabijam tego Glocka. Ja myślałem, że mi rzucisz i grałem fulla.
A może pójść?
Ja pierdolę.
Gdzie był?
W tym kurwa na szorcie.
Był. Dostał.
Ty, oni nie mają chyba portów mikrofonowych.
Dwóch dostali, dwóch dostali, kurwa. Loła ma.
Kurwa, no ile ty grat, nic nie widzę.
Kurwa, ale loła mają, kurwa, no.
<laughs> Jest tam jeszcze jeden?
Spokojnie.
Nie, tyle.
Jest.
No jest, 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 po długości.
Nie, nie. On malowa.
Nie ma Loła!
Maloła, kurwa, ze skauta dostał.
Teraz ma Loła, idź go z P M-em dojedź.
Leży.
No. Teraz maloła, widzisz?
Elo, dziewięć ammo wystarczyło.
Weź A W P, weź A W P. Dobra, hopy, P dziewięćdziesiąt i piz, pizda longiem, kurwa, lecimy.
Ja A W P gram.
Dawaj longiem.
O, ja już A W P kupiłem.
To dawaj, czy ty nas nam, trzymasz nam longa, my lecimy.
Dobra.
Kurwa, beret ma czerwony cinek, się nie pierdoli.
<laughs>
Kalosze dopierdolone.
Co?
Ja jestem czerwone berety, już nie zielone, czerwone, kurwa.
Dobra, hopie. Trzymam wam balonga z...
Rura, kurwa, rura.
Strzelam!
No i oczywiście mnie, kurwa, nie? Co wy robicie, kurwa?
Gdzie ta twoja wupa, kurwa, którą grasz?
No właśnie.
No jest! <laughs>
Ty jesteś kurwa tragiczny, no. Co to kurwa z tym szymczokiem zajebanym?
To A W P!
Nie no, coś do wyjebania. I my przejebaliśmy tylko przez to, bo on mówi, że kurwa W P gra.
<laughs> Widziałeś? Ja to dostał za W P.
Co za kurwa pojebana.
Ja, na, ja nawet nie popatrzyłem, co on gra, kurwa.
Ja też kurwa, ja się dziwię, czemu oni napierdala z jawki?
Jako dziwka na rozstrzelanie leci.
E.
<laughs> Co?
To brzydko tak.
A przesada.
A pierdolisz tam.
Ja nic nie widzę, kurwa.
Też nie.
Kurwa, wszędzie są, wszędzie są. Ja pierdolę gratos ten. Wszędzie są, kurwa, nic nie widzę. <laughs> Woda jest, no co wy odpierdalacie?
What do you doing, zielony?
Co wy odpierdalacie tam?
Why you block me? No blokuję mnie, no nie mogę przejść, to co za dobry.
Co wy, kurwa, tam robicie, psy?
No patrz.
<laughs> Wpierdolił się kurwa cinek żywcem. No chodźcie to wy kurwy jebane, no. Jak to no?
Teraz to możecie iść, jak site był czysty, kurwa, to nikt nie wchodził.
Dobra, nie gram z nim, idę na A.
Nie wiem, czy takie pały jebane. No i kurwa, przegrywamy. No wy...
A że się ławek daleko naszedł?
Kurwa, miałeś iść na obronę.
<laughs>
Kurwa jebana, ty kurwa zblokowałeś jakiegoś tego, gangstera.
<laughs> Ale no to przypadkiem.
<clears throat> No przypadkiem. Mogłeś za nami biec, a nie kurwa, my biegniemy, ten beracia zapierdala. Weź busnij, busnij. Busnij.
Gdzie?
Ty kurwo, ten pano nie blokuj mi ty skrzacie za... No po co pizdy? Posuniesz się czy nie? Zajebie ci.
Idę się postrzelać.
Kurwa, co wy robicie, pojebańcy? Dobra, pizda, gaz lewy pas.
Jest A W P. Leży.
O. Pierwszy kill.
Banan.
<laughs> Banan, zamknij ryj.
No serio!
Po lewej, po lewej, po lewej.
Cicho.
O tu.
To był bananem.
Ujebałeś śmietnika jebanego, kurwa.
Ale ja nie mogę, z tego kurwa banan jest. Jak to było? Są, są na bananie.
O.
Ty kurwo zielona jebana.
Po co rzucałeś wyjmek?
No chciałem kurwa od boku rzucałem, a to moja wina jest taki kurwa. <laughs> Cinek, Cinek.
Dobra, idę, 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 idę się z paką wyjebać, idę się z paką wyjebać.
<laughs> Cinek się nie kurwi na robocie.
Jak to nie?
<laughs> Biega kurwa. <laughs> Biega kurwa na bombsite. Prawie zaplantował. No kurwa plecy. No i kurwa kolejny plec, co wy kurwa odpierdalacie? <laughs> Cinek.
Dobrze powiedziałeś, gdzie?
Czerwony beret się wkurwił na bombsite. Ja pierdolę, nie wychodzę z tej gry.
Tu chyba z czterech tam jest.
Nie dawaj rambusta.
Dobra.
Kucaj. Kurwa, to się nie da skoczyć wyżej. O chuj, czekaj. Dawaj tu, dawaj tu, tu się da. Dawaj na ławę.
Dobra.
Łapka.
To chodź, chodź tu. Stąd zrobimy nam boosta.
No kurwa, dalej może jeszcze.
Nie, w tamtą stronę.
Dobra.
Jest long.
I o...
Dawaj na short, dawaj na, dawaj na longa. Da, kurwa.
No, jak, jak skaczesz, jak skaczesz, to od razu biegnij.
<laughs> Ławka. Dobra. Ja w ogóle zapomniałem, kurwa, podniosłem go z chłopa. A i tak nikogo nie zabiłem tym.
Po prawej jest. No właśnie.
Defuję.
No to jest kurwa ten frajer, no, debil jebany.
Nice, nice.
Ja bym defował. <laughs> No właśnie, mówiłem, kurwa, ja bym defował.
Debil pierdolony.